pojawia? Jaki jest plan?
Znaczy, no tak bardzo to, co sprawia mi fan, ja nie lubię nagrywać na siłę generalnie jakichś odcinków, jak po prostu nie mam jakiejś weny i nie mam jakiegoś pomysłu, który myślę, że naprawdę jest fajny i dla mnie, i dla widza, to po prostu no nie nagrywam, no ale staram się teraz, żeby to było 2 razy w tygodniu, staram się wytężyć trochę główkę, żeby jednak tych pomysłów się więcej pojawiało. Na razie właśnie, no ze względu na to, że sytuacja jest jaka jest na świecie ogólnie, no to nie ma żadnego większego projektu ode mnie, jakiegoś formatu, ale myślę, że w przyszłości w coś takiego będę chciał uderzać, nie? Żeby sobie po prostu wymyślić coś, przy czym będę mógł sobie zostać na dłużej.
Wiesz co, aż wejdę na twój kanał, bo z tego co pamiętam, to jest totalny random, stary. Teraz wrzucasz vloga o tym, że ekipę, raz wrzucasz gej...
Nie, w życiu nie było takiego vloga.
Dobra, przesadziłem. Dobra, raz wrzucasz vloga, że chmurka cię wkurza, raz nagrywasz grę, potem wrzucasz jeszcze... A no tak było, no to jest piony.
Akurat, o, właśnie też widziałem pod postem, to pewnie będzie i tak poruszony temat, że Mikser, dlaczego tak clickbaitujesz na
Właśnie!